Hej, witajcie w tym odcinku. Przepraszam Was, że nie było dość długo odcinków, ponieważ nie miałam czasu ich nagrać, ale teraz już powracam z normalnym nagrywaniem filmików, więc przechodzimy do gry. W tym odcinku Wam powiem o właśnie wynikach tamtego konkursu i tamten konkurs wygrał Czarny Kotełek, albo wygrała. Serdecznie gratuluję i proszę skontaktuj się ze mną na Movie Star Planet na tym koncie. I nazywa się to konto Weronika Spacja 12354. Więc tyle z wiadomości i teraz przechodzimy do gry. Więc właśnie w tym odcinku chciałabym poruszyć temat, który już zawładnął polskie MSP, tak jak i zagraniczne. Co się stanie 9 maja? Właśnie 9 maja ma nastąpić aktualizacja. Nie wiem, czy to jest prawda. Wiele osób myślało, że zaatakują hakerzy, ale ja szczerze nie wierzę w hakerów, bo po co by mieli tracić swój czas na taką grę dla dzieci, naprawdę, bo i hakować im konta. Jak tacy hakerzy, ja ich naprawdę podziwiam, bo tacy bardziej oni umieją na przykład zhakować jakiś bank czy coś takiego. No i właśnie myślę, że oni by się tym zajęli, a nie taką grą różową, naszym Movie Star Planet. Więc tak, tyle mam naprawdę do powiedzenia w tym temacie. Jest to, myślę, trochę inny temat. No i nie wierzę coś, żeby hakerzy mieli zawładnąć tym polskim MSP albo w ogóle tak całym MSP. O, właśnie napiszę status, że nagrywam. Kurczę, chwilę. Nie no, muszę inaczej. No, Ola, ślicznie. Mega się pisałaś. Tak, więc napisałam już status, nagrywam. Tylko jeszcze uśmieszek, okej. Więc no i tyle mam naprawdę do powiedzenia w tym temacie i myślę, że to jest naprawdę nieprawda, a wiele osób pisało o tej sprawie do moderatorów, ale moderatorzy nie odpisywali zbytnio konkretnie, tylko odpisywali, że na przykład ma nastąpić aktualizacja, że ja myślę, że nastąpi jednak ta aktualizacja tego 9 maja. No i naprawdę Myślę, że przyda nam się ta aktualizacja. Oj, niski poziom baterii, więc muszę się trochę streszczać. No i właśnie tyle mam do powiedzenia w tym temacie. I właśnie ostatnio wyszedł też nowy motyw w czwartek. Jest to, nie wiem jaki motyw. I zobaczę z Wami teraz. Tak, to jest taki pomieszany ten filmik trochę z motywem, o tym 9 maja, o wynikach konkursu. Jest to taki miszmasz. Więc tak. O, bardzo ładny motyw. Street Style. Aha, okej. Więc zdejmiemy z mojej Movie Star te rzeczy. Tak. Więc miałam jeszcze coś do powiedzenia dla Was, tylko mi się zapomniało. Na razie zrobię ten look może. O, ładne, to jest bardzo ładne. Mi się to podoba, tylko może czarne jednak. O, fajnie to wygląda, te włosy też są bardzo ładne. No jak widzę, fajny mój gust, więc no ładne rzeczy, ładne. No, więc właśnie podoba mi się ten motyw i oceniam go tak na 6 na 10. Więc tak, nie przejrzałam całego motywu, ale dobra, to już sobie przejrzę po filmiku albo sobie sami przejrzycie. Więc tak, myślę, żeby Wam dawać to prezenty z listy życzeń. Jak chcecie, możecie napisać na dole w komentarzu swoją nazwę z Movie Star Planet i ja będę losować w programie i będę dawać Wam rzeczy z listy życzeń. Więc tak, myślę, że to będzie naprawdę fajny sposób. I już będę kończyć ten filmik, bo niedługo mi się bateria rozładuje, więc dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmiku.